Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, bądź jak wolicie, DawidAvi i zapraszam was do kolejnego odcinka ze serii, w której budujemy największą mapę golfową w Terrarii. Tak, słuchajcie, za nami już jest wiele poziomów, można powiedzieć. Zrobiliśmy już poziom normalny, tak? Normalny świat. Zrobiliśmy już sobie oczywiście jaskinię, jakiś tam ul pszczeli, miasteczko, zimowy jakiś świat. No i teraz przyszła pora na grzybowy. No i myślę, że bardzo fajnie nam to dzisiaj wyjdzie. Mam naprawdę super plany. Znaczy, gdyby nie to, bo powiem tak szczerze, już to zrobiłem. Dzisiaj wam po prostu powiem wstęp i zakończenie, tak? Plan był taki, w sumie już pewnie z niektórych rzeczy zrezygnowałem i nie pamiętam już z jakich, bo to było naprawdę już kupę czasu temu, ale generalnie chciałem, żeby to była mapa, na której będą, które, no ciężko mi się mówi w przyszłym, jak to już jest przeszłe, no nie, ale będę się starał tak mówić, <laughs> na której będą ogromne grzyby do przeskakiwania i może nawet, wiecie, żeby ta piłka golfowa wlatywała jakby przez nie, tak? Mniejsze, większe grzybki, żeby to wszystko fajnie się jakoś kleiło i było jakąś jedną całością i to będzie naprawdę fajne. Generalnie, czekajcie, muszę obczaić jeszcze, jaki to jest poziom trudności, no nie? To jest łatwy poziom trudności, więc to nie może być ciężkie. Trzeba się postarać tak, żeby to było jak najłatwiejsze, czyli pewnie zrobię to, bo to już jest dalszy poziom niż ten klasyczny tutaj, co nie? Normalny świat, więc to pewnie zrobię tak, żeby było lekko trudnawe, bo to nie może być dalej trudnościowo porównywawcze do samego początku, no musi być odrobinę cięższe, no przecież. No to zrobię tak, że to będzie odrobinkę cięższe niż jak zazwyczaj poziomy, ale za to będzie to nadrabiało krótkością levela, tak? To będzie bardzo krótki poziomek, tak jak tam samo trofeum wyznacza, tak? Będzie bardzo, no może nie bardzo, ale krótkie będzie, ale za to delikatnie trudniejsze, tak? Bo tutaj zwyczajny świat jest, muszę tą nazwę chyba zmienić, jest prosty, to bardzo prosty do przejścia, ale za to jest długi, no nie? Jakby na to nie spojrzeć, jest długi, dłuży się, więc alternatywą do tego będzie zrobienie też świata, który będzie po prostu może krótszy, ale to trudniejszy właśnie, tak? Ten ul nie muszę mówić, to jest chyba na razie najcięższy, chociaż albo miasto, nie wiem, zobaczymy, będziemy przechodzili raz na live'ie, tą mapę, ja ją opublikuję, jak z tym skończę, a do tego już naprawdę raptem kilka poziomów, co nie? Okej, ostatnio był level zimowy, który wyszedł naprawdę spoko, uważam, że fajnie te stalaktyty czy stalagmity? Stalagnaty to w ogóle połączone, a nie pamiętam, nadrobię, zobaczcie się w internecie po odcinku, żeby nie było, tak? A nasz świat grzybowy znajduje się o właśnie tam. O, dalej już nie pójdę. Mapy też się pokażę. Tutaj generalnie już mam wybraną muzyczkę i tak dalej. No i okej, zanim pokażę wam speed build, w którym wybudujemy sobie całą tą strefę golfową, to oczywiście zapraszam do pozostawienia jakiejś oceny, subskrypcji bądź komentarza, jeżeli chcecie więcej Terrarii na kanale lub golfów, nie wiem, czegokolwiek, jakichś projektów wielkich, to jest naprawdę bardzo fajne, tak? No i oczywiście zapraszam do pozostałych odcinków i następnych, a w ostatecznym wypadku, nawet jeżeli już to oglądacie, powiedzmy za rok, to już pewnie na pewno będzie mapa ukończona, to nawet do zagrania w nią i dania jakichś swoich takich, wiecie, przemyśleń, no może gameplayu nagrania, może kiedyś to zobaczę i skomentuję wam ten filmik, tak, byłoby to bardzo dla mnie miłe. No i dobra, nie będę przedłużał czasu, po prostu zacznijmy budowę strefy mapy, która będzie odpowiadała za biom grzybowy, można tak powiedzieć, no nie? To będzie fajna przygoda. Dobra, zacznę się zabudowę, tak? I omówię wszystko, mam nadzieję szczegółowo, jak tylko potrafię po zakończeniu i wszystko będzie wam pokazane. Więc zapraszam do tego speed builda. No, a mapa się naprawdę powoli coraz bardziej rozrasta, więc no to budujemy.
Dobra, słuchajcie, skończyłem projekt, tak możecie zobaczyć, tutaj jest tutaj ogromny grzyb. Dobra, zobaczmy sobie mapę. Generalnie projekt tutaj tego... O! Pff, spoiler, dobra, w montażu mam nadzieję, że to zabluruję, no bo już tam dalej mam wbudowane, no nie? Generalnie nie wydaje to się największe, nie? Ale jakby to... Cholera, no. Zresztą dobra, czy widzicie, czy nie, w każdym bądź razie nie widzicie, jak to wygląda naprawdę. Na mapie tam możecie tylko domyślać, no nie? Generalnie tego się w dużo nie wydaje, chociaż jest większy niż biom zimowy na pewno, ale reszta to może i nie. Jest może podobnie jak jaskinie, no nie? No, ale reasumując, to poziom myślę, że jest w miarę prosty. Na samym początku, tak? Trzeba tutaj przeskoczyć przez środek grzyba, czy tak jak mówiłem, chciałbym, żeby to było takie przejścia przez... Chociaż widzę, że górą też daje możliwość, tutaj nad grzybkiem, żeby było tak właśnie w trakcie, jakby można powiedzieć, na wylot grzyba przelecieć, tak? Tam u góry chyba nie da rady, nawet mi się wydaje, wystrzelić, to nie ma szans, tym bardziej, że to jest chyba błoto, no nie? Chyba żeby jakiś cwaniak zrobił sobie, wiecie jak? Czekajcie, zrobię to możliwie jak się da, tym drugim rodzajem kija, bo on potrafi tak, o właśnie w taki fajny sposób wybić piłkę. Dałby radę tam wystrzelić piłkę? Chyba nie, chyba by nie dało rady. Trzeba koniecznie zrobić to stąd, tak? No i przelatujemy sobie na wylot przez grzybola. Generalnie ziemia, tak, jest strasznie nierówna, można powiedzieć. Chciałem, właśnie bardzo mi zależało, żeby podłoże było w miarę tak niestabilne, żeby piłka miała gdzieś tam, wiadomo, jakąś ucieczkę, drogę ucieczki, jakieś utrudnienia. Fajnie to wszystko myślę, że mi powychodziło. Trzeba następnie przejść sobie na tego tu, o kurde, ale to już w ogóle daje klimat teraz tu, jak się weszło już głębiej w ten biom. Tutaj taką, można powiedzieć, rozgałęzienie tego grzyba. Trzeba sobie wejść i następnie do góry. No. Potem mamy taki pomniejszy domeczek grzybowy, który jest w grzybie. Schodzimy sobie w dół, wychodzimy sobie z grzyba i potem mamy kolejne małe takie grzybulce, tak? Jeden jest z normalnym grzybkiem, a drugi jest zrobiony z bloku odbijającego i to jest bardzo fajny element. Bardzo mi się to podoba, ponieważ ta piłka tam tak wariuje, że jak sami widzicie, to nie jest takie proste, nie? Trzeba naprawdę zrobić mądrze, bo o! No teraz akurat wyszło, ale naprawdę zazwyczaj może to wychodzić przeróżnie. Na przykład, nie wiem, wystrzelcie sobie, byście, że w taki sposób, no nie, że wystarczy. Wyszło. No dobra, ale nieważne. Nie wiem, czy na speedbuildzie nie było takiego wypadku, że mi rzadziej nie wychodziło niż wychodziło, ale idąc dalej, najtrudniejszym motywem tego wszystkiego, bo to tu jest prostota, no nie? Ale to już jest trudne, żeby wycelować sobie idealnie w ten lód. O! No ja dałem radę tym razem. Tam dalej już jest biom wodospadowy, czy jak go tamkolwiek nazwałem. To zobaczymy sobie w kolejnym odcinku, ale ten element tutaj jest najbardziej frustrujący. Ale dobra, zapytajcie mnie, jak przechodzić przez niektóre elementy, na przykład nad tym grzybkiem. Tam u góry Jest coś takiego jak to, które pozwala przechodzić górą, tak? Piłkę wystrzelimy sobie stąd, bez problemu, a na górę będzie trzeba się przeteleportować albo skrzydłami sobie tam polecić. I teraz zobaczmy, czy w naszej startowej skrzynce są takie itemy. Aha, i wspomnę jeszcze, że jakiś czas temu wydupiliśmy niektóre biomy z projektu, ponieważ uznałem, że to byłoby za mało odróżniające się, za mało takie, no, oryginalne, tak? Wszystkie byłyby powtarzające się, zawsze jakiś tutaj level coś do siebie wprowadza, no wiadomo, no pierwszy to po prostu, żeby coś jakkolwiek się zaczęło. Jaskiniowy to po prostu tryb jaskiń, tak? Jest opcja pod ziemią, jakieś tutaj takie odłamy, fajne takie luki, które może po prostu piłka wypaść, no. No w ulu to miód, tak? Mechanika miodu, przyklejania się piłki, to jest coś nowego. W mieście to po prostu to, że są pomieszczenia i jakby to powiedzieć, wchodzi się tak piętrowo pomiędzy tymi wszystkimi takimi skrzynkami, meblami, no nie? I to jest po prostu też jakiś rodzaj takiej mechaniki fajnej, no nie? Tym bardziej tutaj, jak się z balkonu na balkon przechodzi, to jest po prostu taki bardziej podróżniczy sposób. Lodowy to nie muszę mówić, po prostu lód, który powoduje, że się wszystko ślizga, a w grzybowym to właśnie jakbym miał określić, to zminimalizowało mi grę. O, to właśnie ta próba tego takiego bardzo precyzyjnego strzału, co nie? Żeby wystrzelić, powiedzmy tutaj w samym końcu, idealnie tutaj pomiędzy ten lód, a tutaj załóżmy, gdzieś to było, gdzieś tutaj jeszcze był, pamiętam taki problem. O, tutaj z tym odbijającym się, w ogóle jak to wygląda dwuznacznie, no nieważne, z tą główką grzybka, rąką, no nie, żeby tam strzelić tak, żeby się piłka nie wybijała, nie wystrzeliła w randomowe miejsce. Czy z tym domkiem chyba też był problem, a nawet tutaj, w tej mini jaskini. Każdy ma jakiś swój tutaj, taki swój dodatek, tak? Z wodospadu będzie taka ciasnota, można powiedzieć, tak, a zobaczycie w następnym odcinku. Slime'owy to będzie tak stricte właśnie odbijający się, tak, będzie ten pink slime to będzie mega trudne. W chaosie to będzie po prostu chaos, a w maszynowym to będzie po prostu, wiadomo, elektronika i takie tam sprawy. A tutaj w echo też w ogóle będzie trudność taka, no będzie bardzo ciężki level, bo przewiduję, że to będzie takiego, że ktoś do mnie dzwoni, no w tym momencie, dobra, poczekaj, poczekaj. Muszę telefon wyciszyć, bo ja teraz nie mogę gadać. Będzie tak, że bloki są przezroczyste u góry, po nich powiedzmy będziemy sobie strzelali piłkami, ale my nie będziemy bloków widzieć, co nie? Piłkami, piłką konkretnie. Bloki, które będziemy widzieli, powiedzmy ścianę, będzie na dole. My wzorując się tym, co będzie na dole, będziemy musieli tą piłkę strzelać. To będzie na przykład coś na ten wzór, taki bardzo ciekawego, no nie? Tak wymyśliłem. Albo jest na przykład taki przedmiot, który pozwala na pojawianie się... Co mi nie wpisuje? Echo. Pojawianie się bloków echa, tak? W pobliżu. O, widać? Nie widać. I to też będzie mechanika, że to się co jakiś czas będzie uruchamiało. Będziemy tylko przez jakiś czas widzieli te bloki. Też jest to bardzo fajne. Dobra. Ale w każdym bądź razie to jest na razie tyle z tego projektu. Dużo już mamy zrobione. Biom grzybowy wszedł naprawdę bardzo fajnie. Dajcie znać, co uważacie w komentarzach o tym wszystkim.
Nadejdzie dzień, kiedy to wszystko spróbujemy przejść i będzie naprawdę masakra. Na live chyba będę to musiał robić. To potrwa, myślę, kilka godzin. Może kogoś zwerbuję do tego, byłoby bardzo fajnie. Marzy mi się w końcu to skończyć, bo to robię tak długo. Więc dobra, dajcie znać, co uważacie o tym wszystkim w komentarzach. Zapraszam do następnych odcinków, do poprzednich, do pozostawienia jakiejś oceny, subskrypcji, komentarza. No i widzimy się w następnym odcinku z Speed Builda w projekcie, tak? W którym budujemy największą mapę golfową w Terrarii. Więc dziękuję, zobaczymy to i cześć w następnych odcinków i pa pa!